Moja siostra wyprowadziła się z domu jakieś 2 lata temu. Moja mama uznała, że zamienimy jej pokój na biuro. Mam na to lepszy pomysł. Zamieniamy pokój mojej siostry w siłownię. Dopóki moja mama się nie zorientuje. Wszystko będzie różowe i wspaniałe. Zaczynamy od szyldu. Nicole Vets Gym. Żeby wszyscy wiedzieli, kto tu rządzi. W podstawówce zawsze miałam szóstkę z plastyki, więc zaufajcie mi, będzie cacy.
Lepiej nie będzie.
Jeszcze gym. Elegancko. Dorysuję jeszcze jakieś hantelki, sportowe elementy. No to szkic gotowy. Ja mam czarny marker. Nie wiem skąd, ale mam. No to ciśniemy.
Ciach.
Wymazać błędy życia.
Nie no, klasa.
Teraz tylko walnąć wszystko na różowo. W sumie mogłam to po prostu napisać na różowym papierze.
Byłoby trochę mniej roboty.
No ale mądry Polak po szkodzie, kolorujemy. Chyba 5 minut robiłam jedną literkę.
Kolorowanie zawsze było takie ciężkie.
Jakoś inaczej to zapamiętałam.
A few moments later.
Mamy to!
Prawie godzina, ale było warto.
Wycinamy. To wygląda lepiej, niż sobie wyobrażałam.
Trzeba tylko zamontować to.
Tutaj. Chyba tu będzie ok. Wcale nie rzuca się w oczy. Na szczęście moja mama zapuszcza się dosyć rzadko w te rejony domu, bo mogłaby się zorientować dosyć szybko. Wnętrzem zajmiemy się później. No ale na tak oznaczoną siłownię aż chce się wejść.